Dzień dobry, Grzegorz Mencfel, Epson Polska. Witam na kolejnej edycji targów Festiwal Marketingu. Chcielibyśmy się na tych targach pochwalić kilkoma nowościami. Pierwszą z nich to jest, można powiedzieć, nasza europejska premiera drukarki sublimacyjnej F sześć tysięcy czterysta oraz w wersji sześć tysięcy czterysta H. Właśnie tą drugą tutaj prezentujemy na targach. Czym ona się wyróżnia? Jest to pierwsza czterdziestoczterocalowa drukarka sublimacyjna Epsona z sześcioma kolorami. Czyli poza podstawowym cmykiem mamy jeszcze atramenty fluorescencyjne, żółty i magentę. W innej konfiguracji możemy mieć tą drukarkę również w wersji z pomarańczowym bądź fioletowym kolorem dla tych klientów, którzy potrzebują takich rozwiązań na przykład przy produkcji tekstyliów, bądź jeszcze inna wersja z lightami, czyli light cyan i light magenta. To przede wszystkim będzie dobre rozwiązanie dla klientów drukujących fotografie na, na twardych podłożach. W tej drukarce zastosowaliśmy rozwiązanie z znacznie większymi tuszami o pojemności jeden przecinek sześć litra, więc przy produkcji nie jest wymagane, żebyśmy tak często dokonywali zmian. Innym rozwiązaniem dodatkowym zastosowanym w tej drukarce jest nawijarka, która w modelu sześć czterysta H jest w standardzie, natomiast jest opcją dla modelu sześć czterysta podstawowego. Mamy na naszym stoisku również drukarkę pigmentową, to jest nowa drukarka z serii T, czyli do wydruków technicznych. Przede wszystkim to jest jej jakby główne zastosowanie. Chodzi o model T siedem siedemset D, który pojawił się w naszej ofercie kilka miesięcy temu, ale nie było wcześniej okazji, żeby można było go zaprezentować. Więc tutaj pokazujemy tą drukarkę po raz pierwszy. To, co ją wyróżnia, to jest dwurolkowa drukarka, ale z, oczywiście poza tym, że możemy założyć dwa rodzaje nośników, dwie szerokości bądź dwa różne rodzaje papieru, to górna rolka może służyć również jako nawijarka, więc dla klientów, którzy prowadzą jakąś małą produkcję, na przykład plakatów, może ona służyć do procesu produkcyjnego, do zwijania, a później możemy przejść do dalszej postprodukcji, cięcia i tak dalej.
Innym urządzeniem, na którym bym chciał zwrócić uwagę, jest niewielka drukarka, tak zwany suchy lab, to jest model S L D tysiąc. Jest to nowy suchy lab w naszej ofercie, aczkolwiek zapowiadaliśmy go już dosyć dawno, natomiast ze względu na zawirowania, które panują na, na, na całym świecie i związane z produkcją nowych urządzeń, nie było wcześniej okazji pokazać tej drukarki, więc tutaj po raz pierwszy ją zaprezentowaliśmy i na co warto zwrócić uwagę w porównaniu do poprzedniego modelu D osiemset, to jest to, że ta drukarka jest w stanie drukować dwustronnie, więc dla wielu zakładów fotograficznych może być to bardzo ciekawa propozycja, szczególnie dla tych, którzy drukują jakieś książki, gdzie jesteśmy w stanie na, na kartkach formatu A cztery dwustronnie zadrukować w najwyższej jakości fotograficznej, nawet bez marginesów, więc jest to na pewno obiekt warty uwagi. Więc zapraszam na, na nasze stoisko, zapraszam na targi.